A więc znajdujemy się w pięknym ośrodku w Broczynie. Trafi się e, jakiś pacjent, to zawsze jak go przywożę. Jadąc już tutaj, rozmawiam z pacjentem i mu mówię, że słuchaj, jedziesz w najpiękniejsze miejsce. Wioząc ich tutaj, wiozę ich z pełnym przekonaniem, że ich życie zacznie się na nowo. Tu, w tym miejscu, w misji Teen Challenge.
Mój brat przyszedł do domu, on był abstynentem i nie pił. I uderzył mnie w twarz i mówi do mnie, żebym przestał pić po prostu, bo się boi o moje życie. I ja byłem zdenerwowany i miałem nóż przy sobie i, i mu wbiłem w plecy go. On uciekał i, i wtedy się przestraszyłem, że go zabiłem. Nie byłem w stanie ani mu pomóc nic, bo od razu tak zbladłem. Karetka go zabrała do szpitala i mało płuca mu nie przebiłem. I policja do niego przyszła i on nic nie powiedział na mnie. I jak wyszedł ze szpitala później, to powiedział, że mi to wybacza. Ale ja sobie nie mogłem tego wybaczyć w ogóle. I wracałem też do tego w swoim życiu, do tego, co się działo w moim dzieciństwie i nie miałem wyjścia. Nie znałem tego wyjścia. Alkohol, sześć lat narkotyków, tak już naprawdę brałem, nie brałem heroiny, ale brałem amfetaminę, mieszałem to z tabletami. Nie było pieniędzy na picie, to zacząłem kraść. Jak miałem dziewiętnaście lat, poszedłem do zakładu karnego. Później wyszedłem w dwa tysiące szóstym roku z drugiego wyroku. Miałem marzenia o rodzinie, o pracy. Chciałem gdzieś coś doświadczyć takiego fajnego w życiu, ale jak wyszedłem z tego wyroku, zaraz z powrotem wszyscy znajomi wokół mnie się pojawili, znowu były narkotyki, alkohol. Nie dawałem sobie rady ze wszystkim. I moja mama cały czas, że mi mówiła, że jest ten ratunek. Powiedziałem dobrze, żeby mnie z kimś poznała. I poznała mnie z Romanem i Andrzejem z Legnicy. Dalej brałem narkotyki, ale zacząłem do nich na spotkania przychodzić. Oni prowadzili Coffee House. I oni się trochę mną tak zajęli.
Pracujemy w Legnicy, w Coffee House. Prowadziliśmy stołówkę dla bezdomnych.
We dwoje z Andrzejem pracujemy razem na ulicach, motywujemy ludzi do leczenia. Klaudiusz wyszedł, znałem jego mamę z kościoła też, nie? I ona mówiła, że Klaudiusz wyszedł z więzienia na warunkowe. Miał kuratora, a że ja pracuję w sądzie. Jak przyszła mama, namówiłem ją, żeby poszła powiedzieć, że bierze narkotyki, że jest ośrodek i niech mu, niech mu nakażą się leczyć.
Przydzielony został z sądu jako podopieczny do nas Klaudiusz Młynek. Młody człowiek, parę lat uzależniony od amfetaminy, rozwalony, roz, po prostu roztrzaskany na, na drobne kawałki, po prostu niesłuchający, nie wiedzący, co się do niego mówi, z innej planety jak gdyby, nie? I mieliśmy rok czasu, żeby mu pomóc z tym, żeby nie trafił do więzienia, tylko do ośrodka.
Mój tato robił bimber w domu. Pamiętam, byłem mały, taki, nie wiem, trzy pięć latek, jak tato, milicja jeszcze wtedy zabierała, nie, do zakładu karnego. I zawsze były te imprezy w domu, nie? Takie mocne imprezy, że się bili, nie? I mój tato zawsze mamę bił, mama do szpitala trafiała, próbowała się zabijać, mój tato ją odcinał z lin, na których się wieszała, na moich oczach wisiała w ubikacji. W domu trzeba było wszystkie noże chować, bo mama sobie w brzuch wbijała. I to był ciężki taki klimat, nie? W którym się wychowywałem. Cały czas takie obciążenie było w domu. I po alkohol sięgłem, jak miałem czternaście lat i szesnaście lat, jak już z rodzicami wzięli mnie do stołu i zacząłem z nimi pić. Mój brat w ogóle nie pił, siostra też nie piła.
Jeżeli chodzi o zajęcie, to ciężko było na przykład kroić chleb dla bezdomnych, czy jak chodziliśmy sprzątać z bezdomnymi na Lidla, za to otrzymywaliśmy jedzenie. To bezdomni, którzy pili denaturat, lepiej się zachowywali w taki spokojniejszy sposób niż on, nie? To był wulkan energii, ale tej takiej niepozytywnej energii, która no cały czas wybijała tą, tą, tą energię niepozytywną, przeklinał cały świat, siebie, rodzinę i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.
Ja z tatem pracowałem w jednej firmie jako pomocnik. Jedna z naszych wypłat od razu szła na długi, drugą wypłatę przepijaliśmy w domu. Były takie huczne imprezy robione, gdzie przychodzili wszyscy moi koledzy, znajomi, w tym starsze towarzystwo to było mój tato i mama, że zawsze się kończyło przyjazdem policji. W nauk doprowadził do tego, że z tatem musieliśmy jeździć gdzieś po śmietnikach i jedzenie przywozić do domu. Tato przywoził, jeździł do śmietników przy sklepach, takich supersamach, żeby, żeby po prostu jedzenie było w domu. A jak były pieniądze, to się je na alkohol przeznaczało i na narkotyki.
Zbuntowany był od, od młodych lat już. Zrobiła się z tego mieszanka wybuchowa. Takie poranienia, amfetamina do tego wszystkiego i to, to tak to wszystko zaowocowało. No ja tam nigdy nie spodziewałem się, że w ogóle on pojedzie do ośrodka, że po prostu jego droga będzie dalsza, więzienie. No i tak przychodził, ale cały czas modliliśmy się. Modliliśmy się o niego, jego mama się modliła. Tylko Pan Bóg mógł przemienić jego serce, jego myśli, jego umysł na to, żeby go pokierować do środka.
I moja mama w dwa tysiące pierwszym roku zaczęła czytać Biblię po prostu i zobaczyłem zmianę w mamie życiu, postępującą. Przestała pić, nie chciała z nami siedzieć. Przychodziła do domu i zaczęła mówić, że Jezus ją kocha, że zmienił jej życie. W domu wszyscy uważaliśmy, że mama zwariowała po prostu. Pamiętam, jak cały czas mówiła mi, że Jezus mnie kocha, że może zmienić wszystko w moim życiu. To brałem młotek i rozwalałem mamie całe meble. Takie zastawy, jak były szyby, porcelany, jakieś tego. Rozwalałem to młotkiem i mówiłem, żeby nigdy w życiu nie mówiła mi o Jezusie, bo, bo nie wytrzymuję. Ja na słowo Jezus tak strasznie reagowałem.
Raz wpadłem do kuchni i zacząłem tak mocno walić głową w, w meble wszystkie dookoła. Tak mnie poskręcało na słowo Jezus. Mama weszła do kuchni, bo mnie tak bardzo poskręcało. Wyciągła rękę i się modliła nade mną, żeby Jezus Chrystus uwolnił mnie, żeby wszystko mnie opuściło wtedy. A ja tak bardzo klęłem tam, krzyczałem. Przeżyłem takie uwolnienie wtedy. Zasnąłem po prostu. Też dawało mi to do myślenia później, nie? Jak, jak to, że ten Jezus jednak coś robi, nie? Coś zostawało w głowie mi.
Kilka razy czaskał drzwiami, ale wracał tam do nas do punktu i za którymś razem wyraził zgodę, więc załatwiłem mu miejsce w Broczynie, no i sam go osobiście zawoziłem.
Główne wejście do naszego domku. O. I tu jest piętro, które zamieszkują pacjenci. Tutaj mamy pokój terapeutyczny.
Podział terapii na etapy poszczególne. Są cztery etapy: zerowy, pierwszy, drugi, trzeci. Cele terapeutyczne, które pacjenci powinni realizować, społeczności problemowe, podczas których się właśnie omawiało różne problemy i też przejścia z jednego etapu na drugi, zajęcia w małych grupach, trening asertywności, czy też w grupie zapobiegania nawrotom choroby.
Tu, tu mamy magazynek sportowy. Dwa razy w tygodniu jest dzień sportu. Grają w piłkę nożną, czy też wspólnie grają w siatkówkę. Jeździmy na rowery. Tutaj jest biblioteka i jest też sala, gdzie odbywają się zajęcia z psychologiem, tak? To są zajęcia z asertywności i z nawrotów, nie?
Miałem swój dom, mamę, tatę, ale ten prawdziwy dom, który był dla mnie, to był tutaj początek mojego życia. Tutaj zacząłem się wychowywać. Zacząłem dorastać. W ośrodku miałem dwadzieścia sześć lat, jak przyjechałem, ale ja byłem takim młodzieńcem.
Od godziny ósmej do godziny piętnastej jest praca. I ludzie pracują, no właśnie, czy to w lesie, czy na kuchni, na rejonie wewnętrznym, na rejonie zewnętrznym, w pralni. Do godziny piętnastej każdy ma bardzo konkretny, wyznaczony e, zadanie do wykonania. Drugi etap to już jest po trzech miesiącach pobytu. Ludzie przejmują funkcję na miesiąc czasu. Po miesiącu są z tych funkcji rozliczani. Takie funkcje wyrabiają tą odpowiedzialność, że ja muszę być za coś odpowiedzialny. Na przykład funkcja kierownika kuchni jest bardzo odpowiedzialna. Trzeba ugotować obiad i to dla sporej grupy, bo generalnie codziennie obiad przygotowuje się dla trzydziestu osób, nie? No to troszkę tego jest. W ogóle e, wszystko, co jest z kuchnią związane, więc porządek na kuchni, czystość na kuchni, dbanie o próbki, które trzeba robić dla sanepidu, nie?
Wynoszenie zlewek, zamówienie chleba. Bardzo często ludzie mają problem ze stanowczością, nie? Po prostu ze stanowczością. I funkcja, no właśnie, na kuchni wymaga tego, że musisz się nauczyć tam stanowczo mówić do ludzi, pokazywać, co mają do zrobienia i musisz się tego po prostu nauczyć, nie? Także funkcje są bardzo ważne w ośrodku, bo one też mają bardzo konkretny cel, nie?
Dostałem tu wiele miłości od ludzi, że naprawdę jestem taką cenną osobą tutaj dla człowieka, nie? Tego drugiego. I to było takie pomocne też dla mnie. No, nauczyłem się też odbierać też miłość, bo, bo byłem taką osobą, że myślałem, że nie zasługuję na nią po prostu, nie?
W siedemdziesiątym dziewiątym roku byłam na praktyce w ośrodku w Głoskowie. To pierwszy ośrodek założony przez Marka Kotańskiego, późniejszego założyciela organizacji Monar. No i to, co usłyszałam od Marka Kotańskiego, co jest gdzieś tam za głęboko zapadło mi w serce, to kiedy nam powiedział: dziewczyny, żeby im pomóc, trzeba ich kochać. No ja się cieszę, że tym źródłem miłości dla mnie jest, jest Jezus, jest Bóg. Bo bez tego to też myślę sobie, że w wielu wypadkach człowiek by zrezygnował.
Jak byłem jeszcze w ośrodku, taki pomysł mi się pojawił, żeby napisać do wszystkich listy, że ich przepraszam za wszystko, co było w życiu i że też chcę im wybaczyć wszystko, co ja doświadczyłem w dzieciństwie i w życiu. I też musiałem sobie wybaczyć te wszystkie rzeczy. W tych listach tak to wszystko wyraziłem, nie? Żeby tak zamknąć pewien rozdział. I nikt mi nie odpowiedział na te listy. Ale później okazało się w relacjach, że jak jeździłem na przepustki, że mama, tato, wszyscy, siostra, brat zaczęli się tak odzywać, ja zacząłem im wierzyć, że, że jednak gdzieś tak y, mówią, że, że, że mnie kochają, że, że mi wybaczają to wszystko. Relacje z tatą są takie, że dzwonię do niego, że rozmawiam z nim normalnie, że potrafię go teraz przytulić, powiedzieć mu, że go kocham i wszystko mu wybaczyłem i to jest niesamowite. Tylko Bóg może tak zmienić serce, żeby tak wybaczyć tak do końca wszystko, nie?
No w ogóle idea ośrodka powstała z takiej potrzeby, żeby pomóc ludziom uzależnionym, wskazując na Jezusa Chrystusa jako rozwiązanie ich problemu. Tylko On jest w stanie uwolnić od takich więzów, jakim są nałogi. Tak to widzimy, tak to postrzegamy, tak w to głęboko wierzę. I chociaż jako psycholog no, też się posługuję różnymi psychologicznymi metodami, żeby pomóc człowiekowi, ale to moim zdaniem są półśrodki. No ja uważam, że to jest najbardziej optymalne, ponieważ dotyczy całego człowieka, jego ciała, duszy i ducha.
No i kończyłem tutaj terapię dwunastomiesięczną. Pojechałem do Białogardu na hostel i na hostelu w Białogardzie byłem dziewięć miesięcy i dostałem pracę na stolarni. Podjąłem też naukę, poszedłem do szkoły średniej. Po dziewięciu miesiącach opuściłem hostel, wynająłem pokój w domku jednorodzinnym i tam mieszkałem. No i w międzyczasie poznałem swoją przyszłą żonę.
Byłam tak nastawiona absolutnie, że, że z nikim po prostu nie chcę się spotykać po żadnej terapii, także miałam takie kategoryczne jakby podejście. No i gdzieś później to się zmieniło. Ja też widziałam, że Klaudiusz jest oddany Bogu i gdzieś chce iść tą drogą. Mieliśmy jakieś wspólne marzenia, wspólne cele. Postanowiliśmy po prostu jednak być razem, pomimo przeszłości, która była trudna.
I no już minęło chyba około siedmiu lat, kiedy żyje, jest szczęśliwy. Co roku go widuję. Ma piękną żonę, ma piękną córkę.
Patrz, ile kwiatków, Amelka. O, co to?
Cacy, cacy kwiatuszek, ale dużo tu jest kwiatuszków, tak?
Mamy córeczkę, yy, która ma na imię Amelka i jest, ma dwa latka. I jest takim naszym skarbem złotym. <laughs> Niesamowite jest i tak dziękuję Bogu za ten dar, bo chciałem zawsze być rodzicem. <laughs> Chciałem mieć żonę i być rodzicem.
Tato.
Kwiatuszki.
Tato. Tatoś.
Tatuś urwał. Dla ciebie kwiatuszek. Komu go dasz?
Mamuś.
Rozwija się cały czas, ma jakieś cele i, i dużo właśnie y, robi w tym kierunku. Na przykład skończył szkołę, zrobił prawo jazdy, podjął nową pracę, bardzo dużo nauczył się, jeżeli chodzi o remonty, o prace budowlane, także już właściwie będzie gotowy może do podjęcia jakiejś swojej działalności. Także cały czas widzę w nim właśnie chęć takiego rozwoju, taka odwaga, nie boi się próbować właśnie nowych rzeczy, podejmować się jakichś zadań.
Pojawiłem taką myśl, że będę chodził na dworzec do bezdomnych. I raz w tygodniu chodziłem na bezdomnych na dworzec, siedziałem z nimi, rozmawiałem, zapoznawałem ich i to trwało około dwóch i pół roku. Podjąłem pracę w, w opiece społecznej jako streetworker. Takie niesamowite jest dla mnie, że przez te półtora roku jedna osoba skończyła terapię teraz w czerwcu, tutaj Rysiek taki. I, i to jest też dla mnie takie, że, że jest ta potrzeba, że nie idzie to na marne, że, że można ratować chociaż jednego, drugiego człowieka.
Jesteśmy w Broczynie, w ośrodku. Też tu przyjechaliśmy po absolwenta. trzynaście lat przywożę około czterdziestu do pięćdziesięciu pacjentów do tych dwóch ośrodków, Broczyny i Łękinie, przez te trzynaście lat, kiedy pomagam ludziom uzależnionym, nie? I myślę, że to nie jest jeszcze liczba zamknięta, jest ona otwarta. Oby było ich jak najwięcej, nie? Wioząc ich tutaj, wiozę ich z pełnym przekonaniem, że ich życie zacznie się na nowo.